Nazywam się Eduard Dilanian. Mieszkam w Sulęcinie, ale pochodzę z Armenii. Przyjechałem do Polski i zostałem tu na stałe. Jestem obywatelem już tego kraju. No, moją pasją od trzynastego roku życia było malarstwo. W tym roku, w roku będę obchodził pięćdziesiątą piątą rocznicę działalności artystycznej i w Sulęcinie odbędzie się w listopadzie duża wystawa, taki benefis, no, pra-, gdzie przedstawię duże prace. Od dwóch lat przygotuję tę wystawę. Razem ze mną e, wystawi swoje obrazy i rękodzieło też moja żona. Czyli jesteśmy taką rodziną artystyczną i cały czas wolny poświęcamy nowym pomysłom, no, realizujemy te pomysły, przygotujemy się wystawy. Te e, małe e, obrazki to powiedzmy, e, no, nie są wielkie coś jakieś tam, ja nie wiem, dzieła sztuki, ale w każdym razie, w każdym obrazie jest e, część mojej duszy, mojego serca, maluję to, co mi się podoba, to, co ja lubię. No i e, zawsze jest tak, że ludzie też e, lubią te obrazy i podobają się te obrazy, które ja maluję. Lubię malować kwiaty, martwe natury, przyrodę, postaci, czyli wszystko, wszystkie portrety i na zamówienie maluję i tak dla kolejnych wystaw. No, na przykład część tych obrazów przyjechała z wystawy, była w Beskow, to jest partnerskie miasto Sulecina, i tam miałem ja wystawę grafików i kilka takich obrazów też byli wystawione. No i e, też e, dobry taki, e, powiedzmy, bardzo ciepły e, przyjęcie mieli. Te obrazy spodobali się no, mieszkańcom Beskow.
No teraz przygotuję się do tej wystawy, o której mówiłem w listopadzie. ósmego listopada jest już wyznaczony termin otwarcia wystawy w Domie Joanitów. No, Dom Joanitów to jest Centrum Polsko-Niemieckiej Współpracy i ja myślę, że wielu ludzi przyjdą na otwarcie tej wystawy. Pracuję w szkole jako nauczyciel języka niemieckiego, a cały swój wolny czas poświęcam malarstwu. Malarstwu. I już pięćdziesiąt pięć lat nie rozstaję się z pędzlami, farbami. No i zawsze staram się wykorzystać każdą wolną chwilę, żeby namalować obrazy. No nie wiem, ile już namalowałem. Tak kiedyś siedziałem, zacząłem liczyć i naliczyłem około piętnaście tysięcy. Sam byłem przerażony. Dzień dobry, dzień dobry. Sam byłem przerażony, że tyle już namalowałem w ciągu pięćdziesięciu pięciu lat. No moje obrazy są i w muzeach, i w prywatnych kolekcjach, w różnych krajach, w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, w Polsce, w byłym Związku Radzieckim, w Niemczech, w Malezji, no ja nie wiem już, we Francji, prawie wszędzie, w całym świecie są moje obrazy w prywatnych kolekcjach. No ja cieszę się z tego powodu, że sprawiam przyjemność ludziom, którzy kupują obrazy i zawieszają ich u siebie na e, ścianie, w swoich budynkach. No i co mogę powiedzieć? Pracuję dalej nad nowymi technikami, staram się odkryć coś nowego dla siebie. No i tyle mogę powiedzieć.
Dziękuję.
Proszę bardzo.